Polska reaguje na coraz większą liczbę zakażeń wariantem Omikron w Europie. W sprawie nowego wariantu koronawirusa spotyka się sztab kryzysowy zwołany przez ministra zdrowia. Na antenie Radia Plus Adam Niedzielski zapowiedział też wprowadzenie kwarantanny dla osób przyjeżdżających z krajów, gdzie odnotowano już nowy wariant. Prawdopodobieństwo potencjalnego rozprzestrzeniania się wariantu Omikron na poziomie globalnym jest bardzo wysokie, tak poinformowała Światowa Organizacja Zdrowia, kierując informacje o tym do 194 państw członkowskich. Nowy wariant SARS-CoV-2 niepokoi władze wielu krajów. Jego obecność potwierdzono już m.in. w Belgii, Danii, Holandii, w Niemczech, w Wielkiej Brytanii, a także we Włoszech. Teraz o szczepieniach, chociaż akurat nie przeciwko COVID-19, a przeciwko takim chorobom jak odra, polio czy ospa. Tylko zaszczepione dzieci będą mogły uczęszczać do częstochowskich przedszkoli. Taka jest decyzja Naczelnego Sądu Administracyjnego, a o szczegółach już teraz opowie nam Paweł, bo tak pokazujemy Państwu, co dzieje się w górach, ale kiedy spojrzeć, Aniu, na mapę pogodową, to śnieg nie tylko w górach.
Tak, nie.
Państwo nie ma się co dziwić, kiedy nieco nam się biało zrobi za oknami, bo ten krajobraz już coraz częściej tak wyglądać o tej porze roku może. Pięknie dziękuję, Anna Dec, TVNmeteo.pl. Wracam do Państwa za kilka minut. Będziemy sprawdzać, jak wygląda nie tylko sytuacja związana z